Dzień dobry, witamy dzisiaj Państwa w Energy Gaz Polska. Chcielibyśmy odpowiedzieć na parę Waszych pytań. Jeżeli chodzi o duże auta, najczęściej montujemy silniki 8-cylindrowe, chociaż oczywiście też trafiały się auta z silnikami 10-cylindrowymi. Tutaj mamy na przykładzie Dodge Ram z silnikiem Vipera, czyli 10 cylindrów. Wbrew pozorom tutaj bardzo dużo do nas trafia na montaż instalacji gazowych takich dużych aut typu pick-up o dużych gabarytach, które teoretycznie nie mają sensu bytu w jeździe miejskiej, ale są bardzo lubiane przez tutejszych kierowców i z powodzeniem montujemy do nich instalacje gazowe. Bardzo często klienci takich aut życzą sobie większą ilość zbiorników. Przeważnie są to dwa zbiorniki, jeden w miejsce koła zapasowego, jeżeli mówimy tutaj o nadwoziu typu pick-up, i drugi zbiornik typu walec na pace. Bo w większości auta te są wykorzystywane w ruchu miejskim, nie gdzieś tam poza miastem, więc tutaj klienci preferują większą ilość gazu mieć w aucie, żeby często nie tankować, bo w ruchu miejskim takie auta potrafią spalić grubo ponad 20 litrów LPG. Jeżeli chodzi ogólnie o montaż instalacji gazowych, to jeżeli chodzi o z punktu typowej mechaniki, to jakoś większych problemów nie ma z montażem. Na dzień dzisiejszy dużym utrudnieniem jest era wtrysku bezpośredniego. Jak wiadomo, każdy producent ma swoje wizje, swoje jakieś tam przykłady rozwiązań i różnych zastosowań elektroniki i to taka różnorodność w różnych autach, w różnych rocznikach sprawia czasami spore trudności, tak, żeby to wszystko skonfigurować, żeby poprawnie działało po konwersji na LPG.
Bardzo często tutaj trafiają do nas auta, które niektórzy z okolicznych warsztatów po prostu odmawiają montażu. Ze względu na to, że mamy bardzo duże doświadczenie przy montażu instalacji w dużych autach, o dużych mocach, jak i również z silnikami z wtryskiem bezpośrednim i oczywiście w silnikach z wtryskiem bezpośrednim i po tuningu, czyli z dużą mocą. Dziękuję i zapraszamy na kolejne nasze filmy, do subskrypcji naszego kanału na YouTube i oczywiście zadawania kolejnych pytań. Chętnie odpowiemy. Zapraszam.